Kościółek widać.
To miasteczko chyba jest najbardziej uroczym miastem na Islandii. Wszystko tu działa w wolnym tempie. Nikt nie krzyczy, nie trąbi, nie słychać żadnego butlu. Idealne miejsce dla ludzi ceniących spokój.
Czekaj zdjęcia. Czekaj zdjęcia.
No.
To pstryknij se kościoła. Kościoła?
Proszę Państwa, także to jest główna ulica w Akureyri. Właściwie to jest jedyne takie miejsce turystyczne, które się tu zwiedza. A miasto ma 20 tysięcy mieszkańców, czyli na standardy polskie to jest właściwie dwie takie większe wsie. Także tu nie ma za bardzo do zwiedzania. Tak, także tutaj spacerek, tam i z powrotem. Czy panie pamięta, kto zna te hot dogi? Panie jakieś hot dogi tu dobre znalazły.
Tu jest przecież Subway.
Znaczy Subway jest
Tam jest przed hostelem.
Dobra, to chodźmy pod te hot dogi.
Zrobiłem zdjęcie kościoła?
Są bluzy, to można sobie jeszcze podejść po schodkach na kościół, nie? Tu jest tak zwane Blue Cafe.
Rób zdjęcia, nagrywam.
Lecimy zjeść moje ulubione jedzenie na Islandii, czyli hot dogi.
Kafe? Zespół?
Jeszcze nie poruszałem tutaj tematu cen jedzenia, natomiast dla zwykłego Kowalskiego jest tu mega drogo, szczególnie w restauracjach. Tak więc super ratunkiem może okazać się taki hot dog z budki. Praktycznie w każdym mieście takie widzieliśmy, a ceny znacząco niższe od restauracji.
Twierdzą, że dobre, że Polka pracuje.
Żółta budka.
Ja tu nie jadłem nigdy hot dogów. Widzicie tam po lewej coś?
No coś pisze. Ta żółta budka, tak?
A, to! Tak.
Tak wygląda.
To jest food truck, także... Czyli tym sposobem zwiedziliśmy cały główny deptak Akureyri. Dlatego było tu tylko 45 minut. Wyobraźcie sobie, co państwo tu robili, jak oni tu spędzili 4,5 godziny.
Tak, pojedzone. Malutkie miasteczko zwiedzone.
Spacer główną alejką Akureyri. Ja widzę, że on tu z głodu nie umarł. Tu najtańsze co jest, to jest hot dog. 500 koron. 500 koron jeden hot dog. Bardzo smaczne, dużo lepsze niż nasze. W dodatku fajnie pryskają. Fajna budka z lodami, nie? No i te hot dogi są troszeczkę inne niż nasze, inaczej smakują. Sama parówa, ale jest bardzo taka, już drugi w Reykjaviku i tutaj. I w obydwu tych miejscach te parówy są takie mocno, no ciężko to nazwać, no. Fajne.
Tak więc śmiało mogę na dzień dzisiejszy powiedzieć, że jeszcze lepszego od tych tutaj nie jadłem. Cenowo, żebyście mieli porównanie, to w restauracjach, w których się stołowaliśmy, musieliśmy płacić za jedno danie główne około 4 do 5 tysięcy koron, czyli 10 razy więcej niż jeden hot dog.
Niestety jest pogrzeb, więc nie wejdziemy. Trzeba schodzić. Ile czasu.
Starczyło mi tylko czasu na krótkie wejście i lecimy nazad.
To jest całe miasteczko. Nic więcej specjalnie tu nie ma. Jedna uliczka długa, na której coś jest.
I'm putting away my pride. I don't care who's wrong or right. Oh, somehow you got me so magnetized and I love it. You bring all my dark to light, light. I used to be jaded, testing my patience. Some people who walked in and out of my life. But you is so different. This time I'm all in it. Thoughts of the future of you crystallize.
Akureyri to drugi co do wielkości po Reykjaviku obszar miejski Islandii.
Napis.
Znajdziemy tu port oraz lotnisko. Z miasta pochodzi około 30% islandzkiego przetwórstwa rybnego.
A tu mi jeszcze od tej strony zrób. Przyjemnie, żona mówi, że to jest przyjemnie. No jest urokliwie, no jest takie miasteczko bardzo ciche.
Urokliwie.
Nie widać pośpiechu. Kupywaliśmy pamiątki, to tak samo kobitka się nie śpieszyła. Zresztą widać, że
Kierowcy puszczają.
kierowcy puszczają. Także tak spokojnie, nikt nie tita. Nawet nasza Pszczyna jest bardziej
Nerwowa.
ruchliwa, jak to nazwać. O, tu nawet kobitka się zatrzymała na środku pasów. Teoretycznie. Idziemy, przejdziemy jeszcze przez tego Hofa, czyli idziemy do tego centrum, bo jeszcze nasi są z tyłu, więc teoretycznie zdążę wejść, nagrać i wyjść.
Znajduje się tu drugi obok Uniwersytetu Islandzkiego uniwersytet w kraju. W mieście znajduje się również największy browar na Islandii oraz drugi co do wielkości szpital na wyspie.
Samolot.
Z informacji dla fanów sportów zimowych to znajduje się tu również jedna z dwóch w kraju skoczni narciarskich.
Samolot. Tak. Jeszcze jest tu Hof. Wielkie. Hof, Hof.
Chodźcie.
Zdążymy wejść? Oj, zdążymy wejść, obrócić się i wyjść. Tam jeszcze idą za nami, więc zdążymy chociaż wejść.
Centrum Kulturalne Hof. Jest to nowoczesne centrum, które mieści dwie obszerne sale konferencyjne, mogące pomieścić odpowiednio po 200 lub 500 osób.
Tak.
Regularnie odbywają się w nich targi, wystawy oraz inne wydarzenia kulturalne. Jest tu również restauracja i obszerne lobby.
Ładnie. No i tyle. Malutka galeria, praktycznie ludzi nie ma. Za bardzo sklepów też tu nie ma. Ale niby grają tu właśnie orkiestra na żywo, te fortepiano, co tam było widać. To wszystko jest do tego. Widzisz, zdążyliśmy jeszcze, nasi idą. No czasem, ale na ten kościół jakbyś weszła ze mną, to już nie zeszłabyś do teraz. Cichutkie miasteczko. To takie Sylwia lubi. Się nic nie dzieje, cisza, spokój.
Takich wodospadów wzdłuż głównej drogi wokół Islandii zobaczycie masę. Do jednych uda wam się podejść, a inne zobaczycie tylko z daleka. To jest jeden z tych, do których możecie sobie podejść.
Taki wodospad przy drodze.
Nie wiem, czy to widzicie, ale tam na wprost za drzewami normalnie jest czyjś domek, więc to jest czyjaś posesja.
Nie rozumiem po polsku.
Zobaczcie, jaki ładny psiak się do nas przykleił.
Czary. Hajtek.
No przynieś go.
Idzie po mięsko. O, już zauważył, poczuł. Polska kiełbasa, Polish. Ja wyciepał, nie zjadł.
No dobra widzowie, przy okazji zobaczycie sobie chociaż przez chwilę chyba najpopularniejszy market na Islandii o nazwie Bonus. Ceny mam nadzieję, że widzicie, natomiast muszę powiedzieć, że są tu bardzo dobrze zaopatrzeni, oczywiście jak na Islandię.
A ten skyr? Jakiś weź.
Jaki?
Może być smakowy, ten owocowy, fioletowy.
Dlaczego akurat to mówię? A dlatego, że byłem w Grecji i dla porównania tam markety były w 1/4 zatorowane w porównaniu do tego, co widzicie tutaj. Co do cen, to pamiętajcie, że tu prawie wszystko musi przypłynąć lub przylecieć.
Fanta?
No to niech ci będzie.
Fanta za 259 koron 2 litry.
Fanta albo ten.
Wstyd, że u nas jest tak drogo.
Jeszcze jedna wzmianka. Zapomnijcie o alkoholu w markecie. Tutaj nie znajdziecie go nigdzie poza restauracjami lub specjalnymi sklepami otwartymi tylko w konkretnych godzinach i dniach.
Tak.
Ja podczas całego pobytu tylko raz widziałem ten sklep i w dodatku był zamknięty.
Pringlesy. Tak. 250 koron Pringlesy. No za darmo.
A nie paprykowe?
Weźmiemy każde jedno. Nie, tamtych nie lubię oryginalnych.
No.
Jeszcze dwa.
Nie no, a kiedy to przyjdzie?
Starczy? Nie wiem, teraz bym sobie jedno wziął.
To teraz przyjdziemy jedno, a potem na
To jeszcze jest, a wiesz.
A.
1000 koron drobny. Z niczym. Z tą fantą. Z tą fantą. No, wszystko bardzo drogie poza Coca-Colą. 2 litry Coca-Coli albo 2 litry Fanty. 250 koron. No grosze. To są w porównaniu z to groszem. Jak dla porównania za hot doga trzeba zapłacić 500, no to połowa tego, 2 litry. Mrożonki za 300, 200. Mrożonka dzisiaj. Frytki za 400, a w restauracji za 5000 koron. Dziesięciokrotne przebicie.